Rozpoczęliśmy tegoroczną galę Ekolidera 30-lecia Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie.
Wręczyliśmy statuetki i dyplomy Ekolidera. W sumie było to 40 różnych organizacji w 13 kategoriach. No nic tak bardzo nie cieszy jak uśmiech zadowolenia, prawda, i wdzięczności ze strony tych, którzy odbierali statuetki i nagrody. No przede wszystkim to cieszy, że mamy możliwość współpracy tak szerokiej w województwie małopolskim z tak licznymi, bardzo zaangażowanymi w ochronę środowiska jednostkami, samorządami. No i nie będę ukrywał, że co najbardziej cieszy, to przede wszystkim ta aktywizacja dyrektorów szkół, przedszkoli. Chodzi o tych najmłodszych, bo mówią, że czym skorupka za młodu nasiąknie i tu staramy się wydatnie również naszymi środkami finansowymi wzmacniać ten zakres działalności i różnego rodzaju finansować wnioski w tym zakresie.
Miejsca w kategorii eko przedsięwzięcie z zakresu edukacji ekologicznej otrzymuje gmina Łużna.
To jest przykład, jak można wspaniale współpracować z Wojewódzkim Funduszem, a gminę Łużną w sposób szczególny chcieliśmy docenić również tą nagrodą na dzisiejszej gali Ekolidera.
W dniu dzisiejszym gmina Łużna zajęła drugie miejsce w kategorii ekoprzedsięwzięcie na gali EkoLider z okazji 30-lecia Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Krakowie. Serdecznie dziękuję osobom zaangażowanym w projekty realizowane na terenie naszej gminy, a było ich sporo. Przez wiele lat pozyskiwaliśmy środki Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i realizowaliśmy wiele projektów. Były w nich projekty ekologiczne, edukacyjne, kształtujące proekologiczne postawy wśród dzieci, młodzieży, mieszkańców naszej gminy, jak i zadania strategiczne, na przykład budowa kanalizacji. Ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska mogły również korzystać jednostki ochotniczych straży pożarnych. Na terenie naszej gminy jedna jednostka skorzystała z tych środków, jest to jednostka w Szalowej i te środki pomogły zakupić kład oraz średni samochód ratowniczo-gaśniczy. Jak wiemy, druhowie przede wszystkim najczęściej są pierwsi na miejscu zdarzeń, więc bardzo ważne jest, żeby posiadali odpowiedni, sprawny sprzęt. Na koniec chcę jeszcze raz przede wszystkim podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w realizację różnego rodzaju projektów na terenie naszej gminy I myślę, wręcz jestem przekonany, że bazując na tych minionych latach, na tej dobrej współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska, nadal będziemy bardzo dobrze współpracować i pozyskiwać środki pozwalające nam na kształtowanie naszej proekologicznej rzeczywistości naszej gminie. Dziękuję.